Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj w odcinku taka oto perełeczka Glow Touch krem BB z SPF 50 od Pierre Rene. Totalnie nowa nowość i dzisiejsze użycie nie będzie moim pierwszym, bo wczoraj już ten podkład wjechał na twarz. Słuchajcie, jaki on mi zrobił piękny look wczoraj. Jak ta twarz wyglądała bosko, mam nadzieję, że dzisiaj będzie to samo. <laughs> Jeżeli nie będzie to samo, to słuchajcie, będę bardzo rozczarowana, ale naprawdę postanowiłam go dzisiaj wykorzystać. Zobaczymy sobie, zrobimy test długotrwałości. Ja go wczoraj miałam na twarzy około 3 godzin. Także dzisiaj postaram się troszkę dłużej, żeby był na twarzy. Zobaczymy, jak się zachowuje. No myślę, że SPF 50 i krem BB to akurat będzie idealnie na wiosnę, na lato, więc sama jestem ciekawa, jak to dłużej będzie wyglądało na twarzy. A oprócz tego dzisiaj w odcinku nowości od Dessi Say Yes Party Edition, czyli edycja imprezowa. Natomiast ponieważ ja za jakieś godzinkę, półtorej wychodzę i mam wyjście stricte nieimprezowe, naprawdę, uwierzcie mi, wychodzę w celach biznesowych, więc generalnie nie użyję fioletu, nie użyję. Raczej zrobię dzisiaj bardziej nudziakowy make-up, aczkolwiek na pewno się nie obejdzie bez błysku, więc błysk będzie jak najbardziej. No ale jakby wiem, że czekacie pewnie na jakiś taki, wiecie, super odjechany makijaż, to na pewno jeszcze zrobię makijaż super odjechany, imprezowy tą paletą, bo powiem Wam, że no aż szkoda nie wykorzystać tego potencjału. Paletka jest przepiękna, ma przepiękne kolory, no i jeżeli pracowała nad nią Marzena, to na pewno jakość jest wow. Co do tego nie mam wątpliwości. Oprócz tego jeszcze będzie pomadka, oprócz tego jeszcze użyjemy balsamu właśnie z tej kolekcji Party Edition. Oprócz tego, słuchajcie, mamy jeszcze puder matujący, który też będę chciała dzisiaj użyć. Jeśli macie ochotę na taką tematykę, to ja oczywiście bardzo serdecznie zapraszam na odcinek. Uprzednio tylko jeszcze poproszę, żebyście sprawdzili, czy macie subskrypcję. Jeśli nie, to kliknijcie subskrybuj. Bardzo też proszę o zostawienie komentarza. No i oczywiście łapka w górę też będzie mile widziana, jeśli oczywiście film Wam się spodoba. Dziękuję i zapraszam na odcinek. Dobra, jestem bliżej. Zaczniemy od nałożenia kremu BB. Przeczytam Wam najpierw, co jest napisane o tym kremie. Pielęgnujący lekki krem BB z wysoką ochroną przed szkodliwym wpływem promieniowania UVA i UVB. Rozświetla, zmniejsza widoczność porów oraz wyrównuje koloryt cery.
Boże, nie widzę, czekajcie, niekomedogenna, wydajna, wegańska formuła, doskonale się wchłania, subtelnie odbijając światło, kremowo-płynna konsystencja pozwala skórze oddychać, zapewniając szybką i przyjemną aplikację. Testowany dermatologicznie. Ja mam tutaj kolor, no właśnie, jaki ja mam kolor? Boże drogi, też nie ma. Wydaje mi się, że <laughs> nie mam opakowania i słuchajcie, nie ma napisane jaki kolor. Ja bardzo lubię, jak jest na opakowaniu jednak chociaż numerek koloru, ale wydaje mi się, że to jest albo neutralny, albo naturalny. No w każdym razie zaczniemy od aplikacji tego kremu. I słuchajcie, ja go wczoraj aplikowałam normalnie palcem. Natomiast mam tutaj pod ręką też gąbkę. Nałożymy jedną pompkę. I tak jak wczoraj go aplikowałam, to okazało się, że on jest bardzo, ale to bardzo wydajny. Dobra, jeszcze chwilkę. On mógłby być dla mnie odrobinkę, odrobineczkę jaśniejszy. Odrobinkę, ale zważywszy na to, że już jest wiosna, zaraz lato, więc na pewno coś tam skóra złapie kolorytu trochę cieplejszego, to myślę, że to akurat będzie idealny. Ja tutaj tak, słuchajcie, staram się odrobineczkę dokładać, żeby nie było za dużo. Patrzę sobie w podgląd, a właściwie to w lustro duże. Okej. Dobra, teraz jeszcze dokładam jedną pompkę. Okej. I rozprowadzę to jeszcze gąbką, słuchajcie.
Circumstances have changed. Things will never be the same again. But no.
Okej, nie wiem, czy nie przesadziłam, słuchajcie, z dokładaniem tego kremu BB, bo chciałam zobaczyć, na ile jeszcze mogę zbudować krycie i rzeczywiście to krycie jest fantastyczne, w sensie takim, że wiecie, przykryte jest to idealnie, to co ma być przykryte, więc mnie nic więcej nie potrzeba. Skóra wygląda bardzo ładnie, bardzo zdrowo, błyszcząca, jest błyszcząca, to fakt, jest błyszcząca, ale to nie wygląda źle, wiecie, bo czasami po prostu te podkłady rozświetlające są takie, że nałożysz i świeci się z odległości 2 metrów. Natomiast tutaj myślę, że jeżeli użyję pudru, a mam taki zamysł, żeby użyć tego pudru matującego od Dessi, to ładnie mi się to wszystko stonuje, czyli wiecie, ten taki poblask, który jest od tego kremu BB, trochę się wyciszy. Na to liczę dzisiaj, więc Więc przechodzę do pudru i zaraz zobaczymy w ogóle, co jest napisane o tym pudrze. Taką piękną, piękną wkładeczkę dostałam do paczki PR-owej. No i tam oczywiście rozpiska każdego z tych kosmetyków. Przedstawiamy Wam puder, który uzależnia od pierwszego użycia. Loose Retouch to puder, o jakim marzyłaś. Pozwala zminimalizować świecenie się skóry przy jednoczesnym zachowaniu naturalnego efektu. Składniki pochodzenia mineralnego sprawią, że Twoja cera będzie nawilżona i wygładzona. Dzięki niemu uzyskasz matową skórę, równomierne wykończenie i wygładzenie. Efekt retuszu bez Photoshopa. No, bardzo obiecujący opis, bardzo, więc nie pozostało mi nic innego, jak tylko wypróbować ten puderek.
That we've tried and we lied through our teeth. By the light of
Tak, zdecydowanie mi ten puder wyciszył świecenie skóry, to zdecydowanie. Skóra wygląda bardzo ładnie. Zobaczymy, jak to będzie, wiecie, wyglądało po kilku godzinach, bo po pierwszym użyciu wygląda to bardzo dobrze. Natomiast my dzisiaj zrobimy sobie teścik długotrwałości. Pojedziemy z tym kilka godzin, a co? Zobaczymy, jak to się będzie trzymało, jak to będzie w ogóle pracowało na twarzy. Słuchajcie, teraz tak, jeśli chodzi o róż. Róż mam od Nataszy Denony. Dostałam w ostatniej paczuszce PR-owej od Sephory. Jest przepiękny, także jego dzisiaj użyję.
circumstances have changed.
Zobaczcie, jaki ładny, delikatny efekt. Bardzo, bardzo ładny, bardzo. Przepiękny duet. Rozświetlacz szampański, róż taki, zaraz Wam pokażę, on jest taki bardzo, ale to bardzo delikatny, jeśli chodzi o kolor. I jeszcze do tego jest taki bardzo masełkowy i idealnie właśnie wychodzi pomieszanie tego różu z rozświetlaczem. Bardzo delikatny efekt takiej zdrowej, zdrowej, świeżej skóry. Nie mam tutaj, nie wyjęłam bronzera, ale mam pod ręką bronzer Nataszy Denony. Ja wiem, że może już Wam się znudził, tylko szukam teraz jeszcze pędzelka. Może Wam się znudził, bo ileż można tego samego bronzera używać, ale uwierzcie mi, że ja po prostu uważam, że jest najlepszy ze wszystkich, które mam.
Things will never be the same again.
Dobra, twarz mamy przygotowaną, czyli przechodzimy do oczu, ale zanim to jeszcze chciałabym nałożyć na usta ten balsam w słoiczku, żeby przygotować usta, nawilżyć usta przed przyjęciem pomadki. Jak oglądacie moje filmy, to wiecie, że ja bardzo często właśnie Instakiss nakładam Vanessy, żeby właśnie przygotować te usta i te usta później wyglądają po prostu dobrze. Co jest napisane tutaj na tej rozpisce?
Sweetie Jar Lips Butter, bogactwo naturalnych składników zamknięte w słoiczku. Innowacyjna formuła zawierająca olej awokado, słonecznikowy, makadamia, jojoba, masło shea i kakaowe. Wzbogacona woskiem pszczelim i karnauba sprawi, że sucha i popękana skóra warg już po pierwszym użyciu uzyska ukojenie. Sweetie Jar to coś więcej niż balsam do ust, to moc uzdrowienia. Masełko sprawi, że usta będą gładkie, delikatne oraz idealnie przygotowane do użycia ulubionej pomadki. Okej. Pachnie, nie wiem, wiśniowo chyba. Wiśniowo, w każdym razie owocowo.
God knows that we've tried and
Okej, właśnie się kapnęłam, że nie włączyłam ringa. Widzicie różnicę? <laughs> Okej, mam nadzieję, że film nie będzie do wyrzucenia. Ta pierwsza część. Słuchajcie, co ja mam do powiedzenia na temat tego produktu? Bardzo ładny zapach. Ten zapach też jest odczuwalny w momencie aplikacji produktu. Jakby porównuję go z tym, co uwielbiam, czyli porównuję go z Instakissem Vanessy i troszeczkę jest inna formuła tego, dlatego że tutaj ten balsam od razu się wchłania. Nie zostawia takiego filmu. Ja na przykład bardzo lubię, jak taka oleisty film zostawia balsam na ustach. Natomiast tu sądzę, że był zamysł typowo szybko nawilżyć usta pod pomadkę. I jeżeli to był taki zamysł, a sądzę, że tak było w przypadku właśnie Marzenki, no to jest idealny, bo naprawdę szybko wnika ten balsam w usta i usta od razu są nawilżone. Okej, myślę, że będę używać, na pewno będę używać na zmianę z Instakissem. Instakiss będzie szedł na noc, a ten właśnie balsam właśnie pod pomadkę jak najbardziej. Nawet nie trzeba go będzie mocno, mocno, że tak powiem, z ust zbierać, bo dosyć fajnie się wchłania. Dobrze, ładnie, ładnie, naprawdę fajnie. Przechodzimy teraz do paletki i tutaj od razu Wam też przeczytam. Say Yes Party Edition to kontynuacja bestsellerowej palety Say Yes. To kompozycja starannie dobranych kolorów, tak abyś mogła stworzyć zarówno dzienny, o właśnie, jak i wieczorowy makijaż. Obok klasycznych brązów znajdziesz w niej również fiolety, które idealnie sprawdzą się w makijażu wieczorowym oraz ślubnym. Dzięki metalicznym cieniom uzyskasz piękny połysk oraz spektakularny efekt. Cienie są tak skomponowane, aby idealnie łączyły się ze sobą i łatwo się blendowały, na co bardzo liczę.
To co? Robimy makijaż. Na pewno wykorzystam w makijażu tematy i coś z błysków, ale zanim makijaż, słuchajcie, to ja jeszcze nałożę bazę. Baza to będzie Urban Decay, bardzo fajna baza z nieciekawym aplikatorem, dlatego nakładam tę bazę na palec i palcem, że tak powiem, nałożę ją na powiekę. A aplikator jest taki, że jest na końcu ostro zakończony. I słuchajcie, ja już nieraz się dźgnęłam w powiekę, więc nauczona doświadczeniem teraz zrobię to po prostu palcem. Ok, jeszcze ewentualnie gąbką mogę ciut doklepać zewnętrzną częścią. No i drugie oko. Bardzo fajna baza, naprawdę taka nawilżająca i rozświetlająca oko. Fajna, na dojrzałą powiekę, bardzo fajna, bardzo fajna. Ja pracowałam tą bazą zresztą malując koleżanki, dziewczyny, to powiem Wam, że bardzo mi się sprawdza. Zaczniemy najjaśniejszym cieniem Panna Cotta. Zmatowimy sobie łuk brwiowy, odrobinę tego cienia, też kącik wewnętrzny.
By the light of day,
Biorę teraz kolor Mokka i zaznaczam sobie tutaj załamanie powieki tym kolorem.
we'll be far away from here. Don't
I ten kolor też na dolną powiekę przenoszę.
leave a note, just grab your coat and learn to fly or sail a boat.
Teraz biorę ten jaśniejszy brąz Cream Puff i blenduję granice.
Baby, maybe
Biorę jeszcze na pędzelek najciemniejszy brąz Cookie i zaznaczę nim tylko troszeczkę kącik zewnętrzny, ale delikatnie dzisiaj. Dzisiaj będzie delikatnie, bez szaleństw.
someday, baby, maybe someday.
Odrobinę kawy na palec, odrobinę. Tak jak mówiłam, mam dzisiaj wyjście biznesowe, więc makijaż ma być tylko dodatkiem do tego, co będę mówić, a nie chcę, żeby po prostu mój rozmówca skupiał się na tym, co ja mam na oczach, tylko raczej skupił się na tym, co ja mam do powiedzenia. Jeszcze kolor Champagne i ten kolor w O, tutaj w kącik wewnętrzny, odrobinka, ale bardzo ładne błyski, naprawdę. Takie moje, wiecie? Takie moje delikatne, drobinkowe. Takie lubię.
This time next
Jeśli chodzi o makijaż, to by było prawie wszystko. Jeszcze tylko biorę na długi pędzelek ten najciemniejszy cień. Przyciemnię troszkę tutaj linię rzęs odrobinę.
year we'll be dancing in the clear. This time next
Idealnie w punkcik. Słuchajcie, teraz zostało mi tak naprawdę wytuszować rzęsy i brązowy tusz dzisiaj wleci na oko oraz podkład, czyli baza od Pierre Rene.
year we'll be very far from here. I hope.
Oko zrobione, więc tylko zostało nam domknąć makijaż. Użyję kredki numer 11 od Pierre Rene i pomadki Dessi numer 16 Let's Play. Zaczynam oczywiście od kredki.
Don't even know, just grab your coat and learn to fly.
Jestem gotowa do podsumowania odcinka. Zacznę może od kremu BB. Tak jak mówiłam, ja wrócę do Was z informacją, jak on się będzie zachowywał w ciągu dnia. Natomiast na ten moment wygląda bardzo ładnie, plus jeszcze fajne połączenie z tym pudrem matowym od Dessi, który rzeczywiście zdjął ten taki nadmierny glow z tego kremu BB. Jak wiecie, bo niejednokrotnie mówiłam, ja mam cerę tłustą, tudzież cerę mieszaną w kierunku tłustej, więc niepotrzebny mi dodatkowy glow jeszcze z produktu. Więc ja bardzo często, jeżeli właśnie nakładam coś glow bądź nawilżającego, używam do tego jako przeciwwagi pudru matującego, żeby troszeczkę wyciszyć właśnie ten glow. Ok, co jeszcze było w odcinku? Słuchajcie, tak, pomadka. Bardzo ładnie leży na ustach. Ja w ogóle mam takie przeświadczenie, że te pomadki Dessi są bardzo podobne w wykończeniu i w formule jak pomadki Pierre Rene. No bardzo, nawet zapach mają uderzająco podobny. Na ustach leży bardzo ładnie. Myślę, że też swoje zrobił ten balsam, który bardzo ładnie nawilżył i przygotował usta właśnie pod przyjęcie pomadki. No i paleta. Słuchajcie, do palety, tak jak mówiłam, też jeszcze wrócę.
I na pewno i z czystą przyjemnością zrobię sobie jakiś odlotowy make-up tą paletą. Okej, to na ten moment wszystko. Ja oczywiście się odezwę, tak jak mówiłam. Pogadam jeszcze do Was o kremie BB. Póki co się odmeldowuję i do zobaczenia za moment.
Chciałam Wam jeszcze pokazać makijaż w świetle dziennym. Po 2 godzinach od momentu aplikacji makijażu byłam już na miejscu, załatwiłam sprawę. Wróciłam, przebrałam się, zrobiłam półgodzinną sesję jogi, słuchajcie. No i wygląda to naprawdę dobrze, nawet usta nie są zjedzone, chociaż jadłam i piłam. Nic się nie dzieje. Trochę zostaje, zostaje też jak się pije, zostaje na szklance. To nie jest taka pomadka, która zastyga mocno, bo ona jest kremowa, natomiast zjada się bardzo ładnie.
Tak jak obiecałam, jestem. Chcę sobie tylko jeszcze nałożyć balsam na usta, bo mi lekko wyschły. Słuchajcie, od 6 godzin, zaraz niech ja pokażę jeszcze Wam, 16:47, makijaż zaczynałam około 10, nie wiem dokładnie, która była godzina, ale na pewno jeszcze nie było 10. No, liczmy 10, tak? 16:47, no to ponad 6 godzin, grubo ponad 6 godzin. Nic nie poprawiałam, totalnie ani makijażu oczu, ani twarzy, ani ust, totalnie nic. Więc to, co zostało na ustach, to jest ta pomadka, którą nakładałam i kredka, którą nakładałam rano. Wystarczyło dołożenie troszkę tego balsamu i coś tam na tych ustach cały czas jest, ale słuchajcie, najbardziej jestem zadowolona z podkładu, z kremu BB właściwie, bo co prawda trochę zniknął na nosie, trochę też, ponieważ ja miałam okulary, to troszeczkę też na nosie widać odbite skrzydełka od tych okularów. Trochę też powchodził mi w zmarszczkach pod okiem, ale to nie jest korektor. Umówmy się, to nie jest korektor, to jest krem BB. Ja czasami po prostu robię tak, że krem BB zarówno jak i podkład nawilżający kładę na całą twarz, również pod oko. On tutaj pod oko się na pewno nie sprawdzi, więc nie polecam pod oko go kłaść, natomiast na buzi cały czas wygląda dobrze. Patrzcie, ponad 6 godzin. No przepięknie się sprawdza. Jestem w szoku. No i tyle chyba, co miałam Wam do powiedzenia. Co prawda twarz się trochę wyświeciła, ale nie wygląda źle. Naprawdę dalej nie wygląda to źle. Ja patrzę i z bliska, słuchajcie, i z daleka, jak na ponad 6 godzin i krem BB uważam, że jest genialny. No plus jeszcze SPF 50, fantastycznie, naprawdę fantastycznie. Myślę, że też można go potraktować w ten sposób, na przykład krem z SPF-em plus jeszcze krem BB.
No i ten krem BB później na przykład dokładać sobie w trakcie plażowania, czy nie wiem, w trakcie bycia na słońcu. No myślę, że znalazłam swojego ulubieńca, jeśli chodzi o kremy BB. No i to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja Wam serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Polecanko, naprawdę warto się zainteresować. Nie wiem, ile on kosztuje, bo jeszcze go nie ma w stałej ofercie. On był na targach, natomiast jeszcze w tym momencie, kiedy nagrywam film, nie ma go jeszcze w sprzedaży, więc nie wiem, ile kosztuje. Jeżeli w trakcie montażu okaże się, że on już jest na stronie, to Wam powiem, ile kosztuje i polecam się zainteresować. Naprawdę uważam, że fajny produkt. Dziękuję ślicznie, zapraszam na Instagram makeupafterforty. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.